Anteny, które montowałem u znajomego klienta, na górze antena Technisat Technicombo, z której został zdemontowany dipol od pasma VHF, służy jako antena UHF tylko. Ona już tu była wcześniej, tylko trzeba było ją przekręcić, ponieważ z kierunku była źle ustawiona i był MER poniżej 30, teraz jest MER już w okolicach 34 dB na wszystkich muksach, siła 74 za zwrotnicą mierzone. A w celu VHF-u została dołożona siedmioelementowa antena FUBA na pasmo VHF. Obydwie anteny skierowane są w kierunku nadajnika Skierniewice-Bartniki 24 km, ponieważ z nich jest najlepszy sygnał, jeżeli chodzi o UHF i VHF. Założona jest tutaj zwrotnica marki AMS z przejściem zasilania automatycznym. UHF Technisat jest podłączony bezpośrednio do wyjścia UHF, a VHF dodatkowo jest założony AMS APL wzmacniacz, ponieważ za zwrotnicą była siła tylko 51, a już za rozdzielaczem, który w mieszkaniu byłoby poniżej normy, więc trzeba było zamontować wzmacniacz i podnieść lekko siłę sygnału. Z VHF-u MER jest na poziomie 35 dB na multiplexie 8. Maszt jest tutaj zamontowany w taki sposób autorski, który sobie wymyślił tutaj pan znajomy, czyli maszt jest wsadzony w komin i ściśnięty śrubą, ale jest to porządnie, nie buja się, nie rusza. No i w taki sposób zrobione kable typu czarny żel, czarny żelowany, złącza kompresyjne w antenach założone. Tutaj tak samo i czarny kabel zewnętrzny wchodzi sobie przez komin wentylacyjny do środka, do mieszkania. Wcześniej był biały kabel, który został wywalony, ponieważ był już mocno zmurszały po czasie. Teraz jest zrobiony na kablu czarny żel. Także w taki sposób wyglądają anteny, którą montowałem u znajomego. Czyli ustawiłem antenę UHF i dołożyłem antenę na pasmo VHF do kanału Telewizja Republika, ponieważ antena Technicombo, Technisata z oryginalnym dipolem pojedynczym. Niestety MER był tylko 24, więc po prostu pozbyłem się dipola VHF z tej anteny i zamiast tego dołożyłem osobną antenę do MUX 8. Tu jest dosyć wysoko, także sygnały są bardzo ładne, powyżej 35 dB MER.